No dobra, także właśnie mordeczki, jesteśmy na klepie z Nitro. Zaraz tylko muszę zmienić tego zrobaka, także widzimy się po cięciu.
Nie, bo ja muszę dwa razy w huba wejść.
Kanał Nitro 160 w opisie. Także mordeczki, właśnie to będzie taki krótki odcinek z klepy. I ze mną...
Ale nie tylko jedna klepa, trochę się poklepiemy.
No tak, no dobra. Tylko od razu mówię, że mam lagi i nie grałem w Minecrafta trochę, no to...
<clears throat> Ta, 40 FPS-ów Mati to lagi.
No 50 mam teraz, przed chwilą miałem.
No ludzie, zobaczcie sobie moje odcinki, to są lagi.
Jeszcze możemy CS-ika nagrać, jak chcecie.
To co? No możemy zrobić jakiś tak.
To napiszcie pod tym odcinkiem, jak ile łapek mają wbić. Trzy łapki jak nie będzie 1000 łapek w 5 minut, to usuwam kanał. Normalnie wysaci. Dobra, także ile łapek? 5 łapek i nagrywam CS-a z Nitro, dobra? Pasuje?
Jak Mati, mam taki układ, jak przegrasz, to...
To zmieniam kanał na... Wy piszecie w komentarzu, jak mam zmienić kanał. Mogę zmienić na Serajek bez jajek.
Tak. No dobra, a jak ja przegram, to ja zmieniam na Nitro 160, kupuję suby.
Jo, to czekanie. A fajnego mam w ogóle skina.
Dobra?
Dziewczynę. Dobra, także właśnie widzimy się już w klepie.
Kolej też. Ej, ale...
Także właśnie mordeczki, już jesteśmy podczas tej klepy i mam 40 FPS.
Dobra. W ogóle właśnie. Skocz na dół, skocz na dół.
A to musi się zaraz... Dobra mordy, także nie zdziwcie się, że jak przegram, bo mam lagi.
Ale to później...
45 FPS-ów.
Ja nie będę zmieniać nazwy, ja się nie dam.
No tak, tylko na lagach to sobie możesz, nie?
Też mam lagi, czek. Ja na standarda nie jestem dobry, kurde, <laughs> przypał lekki. A czekaj, bo ja mam partikle włączone, to stop, stek, czekaj, czekaj.
Ale nie, bo ci się będzie regenerować.
Tak, wyłączę partikle i cię sklep.
Wygrałem!
Od nowa, jeszcze raz to.
Dobra, także właśnie jak wygram jeszcze raz, to zmieniasz nazwę. Albo nie, to na jakimś parkourze.
No. No to jak tutaj tego nie robimy. Ale nie, no to się nie liczy, nie?
No jak to się nie liczy, zabiję cię.
A powiem ci, że ja miałem partikle wszystkie włączone.
No a ja miałem 45 FPS, no to...
A ja miałem 30.
Jak ty możesz mieć 30, jak nawet nic nie robisz?
Ale ci pojechałem teraz.
Dobra, także mordeczki, widzimy się w kolejnej klepie.
Teraz na harda idziemy. Dobra.
Dobra mordy, także od razu mówię, klepiemy się na potki. Ja w poty jestem...
I Nitro ma w tym specjalność, Nitro jest na to dobry.
Ja jestem cienias w poty. Możesz to przyznać, przyznaj się, że jestem cienias.
Ej, no, ej, ale bez trutki, bo trutka jest bez sensu, bo sam w siebie jeszcze rzucisz.
Ej, czekaj, bo trzeba skoczyć, nie?
No, ej, ale bez truty, dobra?
A dednę? Dobra, nie dedłem, myślałem, że dednę.
Ale bez truty, dobra?
No, to taki luźny odcinek.
Ja tylko wypiję, nie?
A w ogóle muszę się wam pochwalić, że właśnie możecie się zauważyć zmiany. Jest mikrofon.
Ej, bez trutki, nie?
Gdzie ty jesteś?
Dobra, start, da, ja za tobą.
Gdzie ty jesteś? A tu.
Powiem ci, ile mam FPS-ów. 44.
57.
No to trochę taka nierówna walka. Koksa. Dobra, ten dedłem.
Uuu, lizał.
10 żyć miał, co za typ. Czekaj, bo ja muszę wypić ten.
Poczekaj chwilę! Poczekaj chwilę, bo ja muszę wypić.
Także mordy widzicie, ja jestem słaby na poty w ogóle. Czemu mi nie wypiło?
A nitro jest koksu.
Lol.
A nitro jest koksu.
No na poty tak. Dobra, tak ja piję tutaj speeda i idę. Także nie zdziwcie się, że jak przegram te poty, bo naprawdę jestem słaby.
Poczekaj, bo ja jeszcze piję.
Co ty tak długo pijesz?
No nie wiem, zmieniłem.
Taka to ja koksa wywalę, ja nie będę jadł koksa, ja będę na poty grał.
Dawaj z koksem. Nie coś tutaj się nie da wywalić PS.
No dobra, także mordy widzieliście, no sam zdedałeś też raz.
Ktoś tu polizał. Jeszcze na harda chodź.
Także my właśnie jeszcze na harda i kończymy ten odcineczek.
Na 3. Raz.
Czekaj.
Dobra, mi się wydaje, że jesteśmy równi w klepie.
Dobra, także ostatnia walka w tym odcinku.
Myślałem, że któryś z nas jest lepszy w klepie, ale już mi się tak nie wydaje.
Nie. Ja sobie powiększyłem trochę ekran. Aha, wiem dlaczego mam tyle FPS-ów, bo ja gram na pełnym ekranie. Czemu ty w ogóle jesteś w ziemi?
A ty <laughs> jesteś w powietrzu. Poliżę. Na pół serduszku refilek.
To ty refa zjadłeś?
<laughs> No, przemyślane, nie?
A ty ciągle ref jesz?
No.
Co za debil.
A ty na koksie jesteś.
No.
Dzięki za potem powiatkę, to ja se poorkam. Albo nie, no będę taki dobry.
No moja taktyka, pamiętasz kiedyś zjadłeś koksa, to ci orałem.
I się będę klepać. Patrz, jakie strefy wpadają.
No na lagach to se możesz, kurde. Ja cię nawet...
No ile ja mam FPS-ów? Wcale nie więcej.
O, zabiję.
Lizenku.
Dobra, także mordeczki, widzimy się właśnie już w kolejnym odcinku. Prawdopodobnie z Nitrem. Postaramy się nagrać CS-a, ale to już OBS-em postaram się nagrywać. Także widzimy się już w następnym odcinku. 5 lajków i Nitro zmienia nazwę kanału, dobra?
Nie!
5 lajków i zmieniasz nazwę kanału na jeden dzień.
Nie.
Na 2 godziny.
Nie. Ja nie zmienię na.
2 godziny.
Jak będzie 30 lajków w 2 dni, to zmienię.
Zmieniasz nazwę na... Aha. To 10 lajków i Nitro zmienia nazwę kanału. Wybieracie, jaką zmienia nazwę, dobra?
Nie, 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 oni nie wybierają, to ja się nie zakładam, to miało być na parkurze.
No dobra, no to elo, mordy.
No.